Dlaczego fotografia? Kiedy poznam odpowiedź na to pytanie, to Wam powiem. Jednego jednak jestem pewien. Ta praca sprawia mi ogromną radość. Tak powstał pomysł na własny biznes. Uważam, że człowiek w życiu powinien robić to, co sprawia mu przyjemność. I tak jest ze mną. W mojej pracy podoba mi się to, że efekt końcowy zależy od tego, jak zobaczę daną sytuację. Fotografując studio, to ja tworzę rzeczywistość. Czasami moment, sekunda decydują, że zdjęcie ma to coś. Ludzie czasami postrzegają fotografa jako faceta biegającego z aparatem. I po części mają rację. Chciałbym, żeby moja praca to było tylko fotografowanie. Jednak proces ten jest dużo bardziej skomplikowany. Specjalizuję się w fotografii produktowej, biznesowej oraz architektury. Współpracuję z firmami, staram się uchwycić charakter danej branży. Chcę zaprezentować ich wizerunek oraz zespół. Szczególnie pasjonuje mnie street photo, bo to najprawdziwsze zdjęcia. Uwielbiam momenty, kiedy mieszkańcy na ulicy komponują się z architekturą. Tu nic nie jest stylizowane. Zastaję rzeczywistość taka, jaka jest i ją uwieczniam. Bo przecież miasto to nie tylko obiekty architektoniczne, to wynik interakcji międzyludzkich. Miastem, które mnie urzekło jako fotografa i z chęcią do niego wracam, jest Londyn. Pamiętam swoją pierwszą podróż. Jeszcze wtedy autobusem, bo o tanich liniach lotniczych 18 lat temu można było tylko pomarzyć. To była bardzo długa podróż. Jednak gdy tylko wyjechaliśmy z tunelu i zobaczyłem to miasto, wiedziałem, że to jest to. Fotografia ma swoje zasady i jestem ich zwolennikiem. Jednak czasem i dostosowanie się do nich pozwala zobaczyć świat w inny sposób. Jeśli chcesz zobaczyć świat moimi oczami, zapraszam Cię do mojego studia w Lesznie przy ulicy Hrabiego 8. Do zobaczenia.